Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Maciek, a dzisiaj wam pokażę, jak z- można jeździć. Nie no, nie jeździć, tylko latać. E, dzięki ciężarówce e, mam naskowane idealnie to i to trzeba. O, tu tak trzeba. E, I tu się tak... Aha, dobra. I tu się to tak rzuca. I patrzcie. Tak? O, i mamy latającą ciężarówkę, proszę bardzo. Tak to wygląda. Jakby ktoś mi nie wierzył, sami sobie sprawdźcie. To pr- naprawdę działa. Ten bug jest do zrobienia do tej pory. Ja jestem zaskoczony tym bugiem. Epic Games, naprawcie to. To jest niemożliwe. Jak coś, patrzcie, jak daleko można być. W ogóle. I patrzcie, ja tu zginę. A ta ciężarówka sobie dalej lata chyba, tak? Nie. O, widzicie. Zadało mi. Sobie nawet zobaczcie u siebie, że to działa. Naprawdę. To jest możliwe. Ja jestem zaskoczony bugiem. Więc pa!